Można? Wejdź. Spodziewałem się, że zadzwonisz do mnie. Nie umawialiśmy się. Zresztą nie miałem czasu. Mamy mnóstwo problemów. Chodzi o jeden z nich. Wyjaśnijmy sytuację. Blanko, zaczekaj. Mogę Ci w czymś pomóc? Co to? Zraniłaś się? Kiedy? Co się stało? Dlaczego mnie pani dręczy? Już zobaczyła pani dziecko. Proszę sobie pójść. Pozwól mi zostać jeszcze chwilę. Nie wiem, co będzie, jak Mariciuj zastanie tu panią. Zabroni mi kochać wnuczka? Wie pani, jaka jest uparta. Myślisz, że nigdy nie zmięknie? Jest surowa nawet wobec tych, których kocha. Także wobec siebie. Przeciwności losu ją zahartowały i to dawno temu. Teraz nic jej nie zmieni. Być może gdyby była w pełni szczęśliwa, ale nie jest. Los daje jej jedno, a odbiera drugie. Nigdy nie była w pełni szczęśliwa. Rozumie Pani? Zawsze jej czegoś brakowało. Ten mężczyzna, który towarzyszył jej na pogrzebie, jest nią zainteresowany? Pewnie chodzi o Omara. Jest bardziej niż zainteresowany. A ona? Przyjęła oświadczyny. Pobiorą się. Nic się nie stało. To duża rana? Draśnięcie. Zawiozę cię do szpitala. Rosja mnie opatrzyła. Jak się zraniłaś? Co się stało? Stłukłam butelkę perfum. Szkło się rozprysło. Jakim cudem skaleczyłaś się w przedramie? Dziwne, prawda? Ale to drobiazg. Przepraszam, jestem zajęta. Dobrze, możemy porozmawiać. Słuchasz mnie? O co chodzi? To był on i widział mnie. Nie sądziłam, że jest skłanem Miguelem. Skąd mogłam wiedzieć, że znowu go spotkam w tym domu? Pokłócił się schłanem Miguelem, bo też kocha hamaricił. Myślałam, że nie wróci, ale zobaczył mnie i moją ranę. Omar, w moim życiu był jakiś Omar. Boże, pomóż mi. Pomóż. O Co ci jest? Odpłynąłeś. Porozmawiamy kiedy indziej. Czekaj, co ci jest? To ważna sprawa. Źle się czujesz? Być może oszalałem. Może jestem kompletnie Znalazłam dla nas rozwiązanie. Jakie? Wychodzę za mow. Za kogo? Za doktora. Za doktora Garibaya. Rzeczywiście ma force. Nie. Za kogoś innego. Za doktora Izraela Pereza. Posłuchaj. Dobrze. Jeśli jest bogaty, to złap go i trzymaj mocno. Nie może cię uciec. Wiem, nie musisz mi mówić. To dla mnie szansa i nie mogę jej zmarnować. Przeczuwam, że moje dni w domu velardów są policzone. Izrael prosił, żebym pomogła mu kupić samochód i mieszkanie. Chcę, żeby było nowoczesne, ale mogę je urządzić tak, jak mi się podoba. Masz dobry gust. Wystrój strój będzie aestetyczny. Sam raz dla kawalera. Może nie będzie mieszkał sam. Myślisz, że się z nią ożeni? Z kim? Israel kocha Estefanię, córkę sędziego Belardego. Zawsze ją kochał. To dla niej postanowił zrobić karierę, żeby sprostać jej oczekiwaniom. To była jakaś wielka potęga. Chciała wstąpić we mnie, by wypełnić pustkę. Bałem się. Wykrzyczałem jedyne słowo, które mogło mi pomóc. Ojcze! Dalej. W tym momencie rozległ się grzmot i błyskawica rozjaśniła mroki nocy. Wtedy zrozumiałem, że to był Bóg. Dobrze, na dziś wystarczy. Idź odpocząć. Czekaj. Czego chcesz? Jesteś roztargniona i ciągle przeszkadzają nam twoi przyjaciele. Idziemy do kawiarni? Dobrze. Valerio, nie wpuszczaj obcych. Dobrze. Wybacz, że tu przyszedłem. Wiem, że tego nie lubisz, ale musiałam się z Tobą zobaczyć. Co się stało? Musimy wyjechać z miasta. Wróćmy do haciendy. Nie wstawaj, leż czemu tak na mnie patrzysz? Nie mogę? Boisz się? Twój przyjaciel już poszedł? Tak. I nie wiem, po co przyszedł. Chciał porozmawiać, ale wyszedł, nic nie powiedziawszy. Coś wytrąciło go z równowagi. Blanko, chcę z tobą porozmawiać. Powinnaś się leczyć. Twoja choroba może być niebezpieczna dla ciebie i innych. Twoja druga osobowość nie może przejmować nad tobą władzy. Ja też się tego boję. Wczoraj obserwowałem wyjście z Twojego pokoju na taras. Ty? Zamierzałem Cię śledzić. Powiedz jasno, co się stało? Nie mogę. Dlaczego? Bo się boję. Ty? Trudno mi to wytłumaczyć. Nie znajduję słów. Boję się czegoś, co wydaje się niemożliwe, a jednak się dzieje. Mów jaśniej. Nic nie rozumiem. O nic nie pytaj. Jestem oszołomiony. Nie mogę zebrać myśli. Wyjedźmy, zanim ktoś nam w tym przeszkodzi. Ucieknijmy od tego koszmaru. Dobrze, ja też tego chcę. Wyjedźmy. Kiedy było już za późno, żebyś wyszła, położyłem się spać. Wydaje się, że Ivet dała ci dziś spokój. Spróbuj przezwyciężyć swoje lęki. Zacznij mówić. Zrób to dla mnie. Odpowiadam za Ciebie. Obiecałem, że cię wyleczę. Chyba nie chcesz mojej kompromitacji. Zrobiłabym wszystko, by wyzdrowieć i położyć kres udręce. Odpowiesz na moje pytania? Nie wszystkie. Dobrze. Skończyliśmy na śmierci Twojej siostry. Przez kogo odebrała sobie życie? Przez mężczyznę. Przygotujcie wszystko na nasz przyjazd. Będzie ślub? Tak, będzie. To dobrze. A Kiedy przyjedziecie? I jak najszybciej. Puede, Za dzień lub dwa. Najlepiej jutro. Mm, si Ay, a, Będziemy czekać. Adiós, Na razie. Co tu robisz? Teraz ja przyszedłem z tobą porozmawiać. Dobrze. Co chcesz mi powiedzieć?